No cześć. Masz lampy reporterskie takie jak ta, albo takie jak ta, a może takie jak ta. Żeby te lampy mogły być studyjnymi, musisz mieć możliwość założenia na nie modyfikatorów typu softbox, beauty dish, snood. Bogactwo tych akcesoriów jest olbrzymie, ale nie zrobisz nic, jeśli nie będziesz mógł z nich skorzystać w połączeniu z twoimi lampami. Żeby to zrobić, potrzebujesz bardzo prostego narzędzia. Tego narzędzia. To jest uchwyt. Odkręcasz wajchę. Tą część zamontujesz na statywie. Tu wsuniesz lampę, którą dokręcisz z góry, a tu z przodu najważniejsze mocowanie do modyfikatorów z końcówką typu Bowens. To naprawdę uniwersalny uchwyt. Zamontujesz w nim każdą lampę reporterską. Czy to okrągłą, taką jak Godox V1, czy to płaską, jak Godox AD200. Także taką tanioszkę, jak ta. Zobacz. Tu ona pięknie pasuje. Ten uchwyt ma też jeszcze jedną fajną rzecz. Tutaj możesz wsunąć parasolkę. W związku z tym swoją przygodę z mobilnym studiem fotograficznym, o którym mówiłem w poprzednich odcinkach, możesz zacząć bardzo małym kosztem. Korzystasz z lampy, którą masz, korzystasz z parasolki, która kosztuje grosze i po dołożeniu tego uchwytu rozwijasz się. Zachęcam.